Dzień dobry, witam na kolejnej edycji Security Bootcamp. Tym razem widzimy się w P G R-ze w Koszelewie, w klimacie P R L-u. Zobaczymy, czy przodownicy pracy dadzą radę, a przodownikami pracy są oczywiście security managerowie i szefowie bezpieczeństwa z różnych firm i instytucji z całej Polski. Dopisała nam pogoda, dopisała nam frekwencja, dopisali partnerzy, którzy zorganizowali konkurencje techniczne. Czeka nas dzień pełen atrakcji, mam nadzieję, że dobrej zabawy.
Nasze warsztaty podzieliliśmy na cztery części. Pierwsza część dotyczyła dyrektywy N I S dwa. Drugi dotyczył programowania kart. Trzecia część naszych warsztatów dotyczyła nowego rozwiązania Nedap Security Atlas, która wspomaga zarządzanie autoryzacjami w organizacji. Czwarta część to była już tutaj rywalizacja i, i zabawa. Zorganizowaliśmy quiz, który pozwolił uczestnikom sprawdzić wiedzę zdobytą podczas warsztatu, jak i także na doskonałą zabawę.
Zrobiliśmy przykład rozpoznawania tablic rejestracyjnych i założyliśmy z własnym doświadczeniem, że można tego, tych tablic odczytać w ciągu minuty około ośmiu. Rekordziści zrobili tego dwadzieścia sztuk i udało im się dlatego, że pracowali zespołowo. Podzielili pracę między osoby i jako grupa wykazali się po prostu sprytem.
Pokazaliśmy nasze urządzenia, które służą do ochrony perymetrycznej, nasze bariery mikrofalowe, system napłotowy. Zadanie polegało na tym, że trzeba drabinę przystawić do płotu i spróbować wejść na pierwszy szczebel. Rekordzista wszedł na czwarty. Tutaj mieliśmy możliwość porozmawiania z klientem końcowym i w pewnym momencie, może nawet nie uświadamiania, ale porozmawiania o tym, na co należy zwrócić uwagę.
Pół roku od ostatniego Security Bootcampu pokazało nam, jak szybko świat się zmienia, ponieważ pół roku temu uczestnicy szukali totalnie innych rozwiązań. Dzisiaj szukają rozwiązań z pogranicza sztucznej inteligencji, głębokiej analizy obrazu, machine learningu. Wszyscy skręciliśmy w tą stronę. Branża security, o ile już wcześniej o tym mówiła i komunikowała, że to jest przyszłość security i w tym kierunku będzie ona podążać.
Chcieliśmy przede wszystkim pokazać, że najważniejsi w bezpieczeństwie są ludzie i ich bezpieczeństwo de facto. Stąd też udzielanie pierwszej pomocy jako taki kluczowy element, z którego szkolimy naszych pracowników w przypadku wystąpienia pożaru, z wykorzystaniem e, najnowszych technologii, ja mam tu na myśli technologię V R, a mianowicie szkolimy naszych ludzi używając tej technologii. Jest to element, który idealnie uzupełnia ćwiczenia takie fizyczne, nazwijmy to, w tym zakresie. I na pewno wypracowanie takiej automatyki mięśniowej chociażby w przypadku pierwszej pomocy, czy w przypadku postępowania w sytuacjach kryzysowych, gdzie, nie wiem, należy Wziąć gaśnicę i najzwyczajniej zacząć gasić. To są te elementy, w których V R pozwala nam wielokrotnie użyć tej gaśnicy, niekoniecznie od razu ją odpalając.
Tym razem jesteśmy na terenie P G R-u Koszelew, także obiekt w klimacie P R L, nasze zagadki też w klimacie P R L. Uczestnicy mogli się wykazać znajomością filmów z tamtego okresu, dat historycznych, ale też mieli okazję zapoznać się z naszym sprzętem w nieco inny sposób, między innymi zadymiając czujkę z tamtego okresu podłączoną do współczesnej centrali.
Szkolenie miało, szkolenie miało charakter gry decyzyjnej. Chodziło nam, chodziło nam o to, chodziło mi o to, żeby pokazać, że w, żyjemy w tej chwili w czasie, w którym, na, w którym przestępstwa w cargo, czyli w transporcie drogowym, bardzo się intensyfikują. To jest duży wzrost i chciałem partnerom i tutaj kolegom i koleżankom na, na konferencji pokazać, jak to wygląda, jak wygląda kwestia zarządzania tym problemem i lepszego przygotowania się do, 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 do ryzyk, które mogą nas wszystkich spotkać.
Odkrywczą rzeczą dla mnie było używanie V R okularów. Sama przetestowałam to i naprawdę no, masz wrażenie, że faktycznie to się z tobą dzieje. Jak musiałam skoczyć z palącego się budynku, to no, miałam obawy.
Sześć fajnych ćwiczeń wspólnych, rywalizacja i wieczorna integracja.
Sposób, w jaki zostało to przedstawione, był, powiedziałbym, innowacyjny i ciekawy. Myślę, że stworzyły się przez to grupy, które też potrafiły się wymienić swoim doświadczeniem, a także potrzebami.
Staramy się wyciągnąć z tego, z tych wszystkich sześciu bajek, tak jak tu wspomnieliśmy, najwięcej i najlepiej co możemy. I wykorzystać to w naszej pracy, w naszych firmach, wdrożyć te rozwiązania, które naprawdę mają niesamowite później znaczenie z punktu widzenia security i naszych możliwości przede wszystkim.
Najważniejsza jest elastyczność tych systemów i możliwość rozszerzenia ich funkcjonalności na, na różne obszary, na, na różne obiekty. I z jednej strony centralizacja, z drugiej strony rozproszenie.
Największy Security Bootcamp w historii kończymy z wielkim sukcesem, jak to oczywiście przystało na najlepszy P G R w kraju. Uczestnicy świetnie wykonali swoje zadania, impreza była zacna, szkolenie drugiego dnia wspaniałe, prosiak smaczny. Zapraszamy na kolejne edycje.